Kochana, wybrałaś siódemkę ognia. Siódemka ognia w tarocie jest kartą kreowania swojej rzeczywistości. Siódemka ognia. Broń swoich przekonań i decyzji. Chroń swój teren. Rozsądnie wybieraj bitwy do stoczenia. Karta ta nam mówi o tym, że słusznie bronisz swojego terenu, ale czasami warto odpuścić pewnym sytuacjom, pewnym osobom, żeby nie zamknąć się w swojej skorupie i nie zapomnieć o innych w tym wszystkim. Tak, broń swoich przekonań i decyzji, ale decyzje te mają być słuszne. Chciej także wybaczać. Anioły przekazują ci, aby poprosić je, aby oczyściły twój umysł i ciało z bólu z przeszłości i zamieniły go na spokój. Być może w przeszłości zostałeś, zostałaś zraniona, zraniony, gdzie bardzo głęboko to w tobie tkwi. Anioły proszą cię, chciej wybaczać, uwolnij swoją duszę, swoje ciało, umysł z bólu, a będzie ci lepiej. Będziesz lżejszy, będzie ci łatwiej patrzeć na pewne sprawy z dystansem. Doskonale współpracujesz z potężnym Archaniołem Michałem. Archanioł, który chroni cię i prowadzi przez obecną sytuację. Proś go, proś go o swoje sprawy, zawierzaj mu swoje troski. Proś go, aby odcinał swoim mieczem pewne złe, toksyczne myśli, sytuacje. Masz doskonałą opiekę od Archanioła Michała. Ale kochana, kochany, także jest odpoczynek potrzebny tobie. Pracowałeś, pracowałaś wcześniej, wcześniej pracowałeś ciężko. Być może twoje, twoje ciało fizyczne zostało zbyt obciążone tym.
Twój umysł został zmęczony. Potrzebny Ci jest odpoczynek. Odpoczynek na pewne przemyślenia, które w przeszłości bardzo Cię męczyły. Zdąży, zmierza do Ciebie błogosławiona zmiana. Ważna życio-, życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Jest to zmiana, która zmieni Twoje życie na lepsze. Ważna, bardzo ważna życiowa zmiana. Być może w obecnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, daje to do przemyślenia, do przetransformowania swoich zachowań, poglądów. Chciej wybaczać, chciej wybaczać i współpracuj z Archaniołem Michałem. Odpoczywaj przy tym, a naprawdę uwierz, że idzie w Twoją stronę błogosławiona zmiana. Wszystko, o co teraz poprosisz, urzeczywistni się latem. Musisz trochę poczekać na to, o co, o co prosisz, o czym myślisz. To, co ma się wydarzyć, wydarzy się latem. Dobre wróżki czuwają nad tym i prowadzą Cię w dobrą stronę. Przeprowadzka to krok we właściwym kierunku. Nowy dom, być, now, być może zmiana miejsca zamieszkania, ale niekoniecznie, niekoniecznie nowy dom w sensie fizycznym. Być może, być może nowy dom, nowe myślenie, nowe nastawienie, podążanie, podążanie we właściwym kierunku, tok myślenia, ale to wszystko, to wszystko latem się wydarzy. Ta błogosławiona zmiana, która pozwoli Ci spojrzeć na, na te wszystkie dotychczasowe Twoje sprawy, na Twoje życie, to wszystko urzeczywistni się latem. Będzie lepsze, będzie doskonałe. Będzie to wielka, błogosławiona zmiana, która, która idzie, podąża w Twoją stronę, tylko musisz uwierzyć. Musisz uwierzyć, że w niedalekiej przyszłości to się wydarzy. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Teraz musisz nauczyć się wybaczyć sobie, współpracować z Archaniołem Michałem.
który jest bardzo potężny i chroni Cię i prowadzi przez obecną sytuację. Zawierzaj mu wszystkie swoje troski, wszystkie kłopoty, wszystkie problemy. Gdy jesteś zmęczony, odpoczywaj, odpoczywaj. I uwierz, miej nadzieję, że wszystko się ułoży, wszystko, o co poprosisz, urzeczywistni się latem. Będzie wszystko poukładane. W niedalekiej przyszłości zobaczysz piękne światło Archanioła Michała, który, który cię prowadzi, który cię prowadzi i który cię osłania, ochrania cię. Ale pamiętaj, poproś anioły, aby oczyściły twój umysł i ciało z bólu z przeszłości i zamieniły go na spokój. Wtedy wszystko poukłada się dobrze w twoim życiu.